No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Witam Was z tego bardzo fajnego, ładnego poletka, które widzicie za mną, na którym już zacząłem chodzić. Ostatnio tutaj byłem, ale teraz wracam tutaj z legendem, także myślę, że będzie dużo, dużo ciekawych fantów, dużo drobnicy. Mam taką nadzieję, a czy tak będzie? Przekonamy się. Także co, subskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę pod tym filmem, napiszcie jakiś komentarz z góry, dzięki i widzimy się przy pierwszym dołku. Pierwszy dołek już zaraz po uruchomieniu tylko sprzętu i mamy polmos. Tutaj tych polmosów na tym polu jest bardzo, ale to bardzo dużo. Ale mogę wam powiedzieć, że warunki do chodzenia w tym tygodniu są wyśmienite. W końcu się ochłodziło, po deszczach jest fajne, rześkie powietrze, aż miło jest pochodzić w końcu. Także i siły trochę więcej będzie do kopania, a to też jest bardzo ważne na wykopkach, bo przy upale to naprawdę 2 godziny już człowiek wymięka, zwłaszcza jak nie wychodzi, no to po prostu się odechciewa siłą rzeczy. A dziś jest pięknie. Drugi sygnał i mamy kawałek czegoś od czegoś tak naprawdę, ale się nie dowiemy czego. Tak to wygląda. Bardzo zacna głębokość, ale i też zacnie duży moniaczek, jak widać. Pięknie tutaj wyskoczył PRL-ek. Niestety tylko PRL, ale czy to piąteczka będzie? <laughs> Jest rybaczek, kurde. No to pięknie, jak na pierwszą monetę, pierwszy ciekawszy fancik dzisiaj taki PRL-ek premium się trafił, chyba się zgodzicie, że takiego PRL-ka to naprawdę fajnie wykopać. Ja to właśnie tak nazywam, takie lepsze PRL-ki to są PRL-ki premium. Piękny stan. Super, że taki moniak wpada. Mój trzeci rybak w życiu, super. Bardzo długo nie mogłem ich znaleźć, a w tym roku już znalazłem 3. No i fajnie, super, cieszy mnie bardzo pierwszy moniak. Z bardzo dużej głębokości, pewny sygnał. No i super, mamy monetkę. No i fajnie. Po PRL-ku wyskoczyło kilka polmosów, jak to tutaj mówiłem, że na polu jest bardzo tego dużo. A teraz mamy jakąś miedzianą monetkę, widać zieloną patynkę, a raczej jej resztki. Czyżby to była boratynka, ukochana moja? Gdzie to poleciało? Tutaj, dobra, dajcie mi chwilę i tak to muszę sobie ogarnąć, troszeczkę przeczyścić, żebym mógł wam pokazać, abyście cokolwiek widzieli chociaż. Zgodnie z moim przeczuciem jest to boratynka i tutaj mamy orzełka. Tak widzicie, o, w tym kierunku jest orzełek tutaj z taką tarczą na piersi. I jest to szeląg koronny, bo jak jest orzełek, to jest szeląg koronny. Jak jest tutaj pogoń, czyli jeździec na koniu, to jest szeląg litewski. Postaram się wam trochę więcej ciekawostek i mądrych rzeczy na filmach mówić, bo nawet jeśli te proste rzeczy mówię, to nie wszyscy też o tym wiedzą. A boratynki, no to wiecie, no, <laughs> takie polskie, no nie wiem jak to nazwać, takie starsze PRL-ki, wychodzi ich mnóstwo. Przynajmniej na niektórych terenach, ale nie na wszystkich. W każdym razie u mnie jest tego full Mam za sobą już ich naprawdę bardzo dużo, w każdym razie. Jest monetka, jest druga, fajnie i lecimy do następnego dołka. Kawałeczek dalej, w jednym dołku gwóźdź, polmos i boratynka. No i mamy chyba, znaczy boratynka, no widzicie, tak już jestem przyzwyczajony do nich, że nawet nie patrzę co jest, jeszcze nie widzę tego, a już stwierdzam, że boratynka. Ale dajmy szansę, <laughs> może będzie coś innego. Także zaraz do Was wracam. Moje przypuszczenia kolejny raz się sprawdziły. I tak jak widzicie, mamy tutaj boratynkę, 66 chyba rocznik i znowu jest szeląg koronny. No i kolejna ciekawostka wam tutaj powiem, kiedyś pisałem bardzo obszerny post na temat właśnie boratynek na moim blogu na Facebooku. Profesor Detektorysta, strona na Facebooku, jak sobie wpiszecie, to tam sporo też ciekawostek jest, zwłaszcza jak klikniecie sobie hasztagi, monetki, ciekawostki i tak dalej. W każdym razie boratynki wzięły się od Tytusza Liwiusza Boratiniego, czyli osoby, która takie boratynki wybijała. No i był <laughs> niezłym nygusem i okradał skarb państwa. Mianowicie 400 z 405 chyba bodajże gramów miedzi wybijał taki właśnie Boratini 300 miedzianych szelągów, z czego tylko 57 trafiało do skarbu państwa. Takie szelągi wtedy, te 300 szelągów było warte urzędowo 300 groszy srebrnych, no ale niestety nie pokrywały one, wiadomo, wartości, tak? I tak napędzała się wtedy tamtejsza w tamtych czasach inflacja. No a Boratini dalej wybijał ponadlimitowe boratynki, stąd ich naprawdę miliony, po prostu miliony w Polsce leżą. Kawałek jakiegoś sztućca, ale pamiętajcie, żeby zawsze sprawdzać, może jakieś punce są, może jakaś łyżeczka jest ciekawsza. Ta jest taka, kurde, ciężka, fajnie to wygląda. Przytrzemy i zobaczymy. O kurde, moi drodzy, zobaczcie, jakie piękne, piękne wzornictwo tutaj jest. No ślicznie to wygląda. I bardzo ciężka, ale nie jest raczej srebrna. Tak mi się wydaje. No srebro to nie jest, ale co takiego może być tak ciężkiego? Nie mam pojęcia, ale fajnie wygląda. Widzicie? Normalnie ktoś by spojrzał nawet tak jak w ziemi ja widziałem i wrzucił tam do śmieci, bo no powiem tak, no jest to śmieć swego rodzaju, to prawda, no nie jest to nawet cały sztuciec, nawet połowy nie ma go, no ale w każdym razie dlaczego by nie zachować takiego ładnego kawałka? No jak to lubi, prawda, ale pamiętajcie, żeby chociaż sprawdzić, a co jakby tutaj była na przykład punca Wehrmachtu, niektórzy lubią takie rzeczy i zbierają, także pamiętajcie, żeby zawsze się przypatrzeć, bo już nieraz ja sam się złapałem na jakiejś niby blaszce, niby czymś, a tu ciekawa rzecz wyszła.
A ja jeszcze mam taką informację, jakby ogłoszenie do Was, że warto wejść i kliknąć w opis mojego każdego filmu. Tam macie wszystkie potrzebne linki, wszystkie informacje, blog, Instagram i tak dalej, i tak dalej, co polecam i tak dalej. Także co, subskrybujcie kanał, bardzo dużo osób ogląda, nie subskrybuje kanału, także będzie mi miło, jeśli to właśnie uczynicie. Także kliknąć suba, kliknąć dzwoneczek powiadomień obok, łapę w górę, jakiś komentarz możecie napisać dla zasięgu, będzie naprawdę miło. No i co? I polecam wam jeszcze sklep Zwiadowca Historii, w którym jak zamawiacie jakiś sprzęt i w komentarzu do zamówienia napiszecie, że jesteście od profesora detektorysty, to na pewno czekają na was bardzo fajne gratisy do zamówienia, także polecam i lecę dalej. Ja wiedziałem, że się z nim polubię. Ja to wiedziałem, że się z nim polubię, ale to jest kurde kosa. Ja pierdzielę, no spójrzcie na to. Nie wygląda wam to jeszcze pewnie na nic, ale ja już widzę, co to jest. Jest to znowu, znowu malutki pierścionek. Mówię znowu, bo ostatnio, jeśli nie oglądaliście, to też właśnie na tym polu znalazłem. Taki malutki, bardzo podobny do tego. <laughs> Ja pierdzielę. No jak oglądacie mnie dość regularnie, to wiecie, że uwielbiam takie rzeczy kopać. Normalnie nic innego mógłbym czasami nie wykopać, tylko chociaż jeden taki pierścionek fajny, stary. No i super, ale dobra, sprawdźmy. Kamyka chyba tutaj nie ma. No ale może jakieś malutkie zdobionko czy coś tutaj? Zaraz zobaczymy. Powiem wam tak, no kurde, prawie że to złamałem niechcący, bo to jest naprawdę taki cieniutki drucik, bardzo pogięty. No ale oczywiście nie będę tego prostować. Tak jak widzicie, wygląda to właśnie w taki sposób. I nie jestem pewny, czy to jest w sumie pierścionek. Chyba tak, no na 90% powiedziałbym, że to jest właśnie jakiś malutki pierścioneczek. No bo co by to innego mogło być? Widać tutaj jakieś malutkie kreseczki jakby tutaj, o, gdzie zasłaniałem przed chwilą palcem od tej strony, takie mini kreski poprzeczne, jakieś kropki czy coś, także raczej prawie, że na pewno jest to pierścionek jakiś malutki. Szkoda, że taki bardzo pognieciony, ale fancik i tak bardzo zacny, także super. Mam do was prośbę, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, będę za to bardzo wdzięczny. No i nie przedłużam. Fanciki, jak widzicie, dzisiaj naprawdę fajnie wychodzą, także aż się chce chodzić. Lecimy dalej. Bardzo potężny sygnał, bardzo mocny i wydaje mi się, że jakaś klamerka wyskoczyła. No pewnie, że tak. Ale chyba współczesna niestety. Tak, jakieś dziadostwo, kurde. No nic, szkoda. No ale jest taka rzecz wyszła.
No i jak widzicie, chwila relaksu po godzinie chodzenia, jest czas, jest fajnie, jest frajda. A ja mam do was pytanie, za co wy najbardziej lubicie wykopki? Każdy lubi za coś innego. A podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Także co, piszcie, a ja dalej troszeczkę poleniuchuję. No i mamy monetkę. Mamy w końcu monetkę i to większą i na pewno starszą. Większą niż boratynka oczywiście. Tylko co my tutaj będziemy mieć, moi drodzy? Bo widzę, że tak niewiele widać. Dobra, dajcie mi chwilę. Spróbuję to troszeczkę oczyścić. Może dojdziemy ładu i składu, co to takiego jest. No i osoby, które już takie monety kopały, to oczywiście już powinny widzieć, że jest to Stanisław August Poniatowski. Druga strona jest absolutnie nieczytelna. Gdzieś tutaj napis wychodzi, ale z doświadczenia wiem, że na grosza to jest za małe, a na szelonga za duże, więc jest to oczywiście jedna druga grosza Poniatowskiego. I tutaj, kurde, tutaj też pisałem wam kiedyś siłę nabywczą na moim blogu. Z tego co zapamiętałem, to kopa jaj kosztowała 2 złote polskie, a na przykład kosa 1 złotówkę, czyli 1 złotówka to w przeliczeniu w tamtych czasach było 30 groszy. Także macie tutaj tak jakby porównanie, ile w tamtych czasach dla jakiejś osoby był taki pieniążek warty. No nie wiem dokładnie, co mógł kiedyś ktoś kupić za dosłownie tego pieniądza, skoro kopa jaj kosztowała aż 2 złote, czyli 60 groszy, czyli 120 dokładnie takich monet. Jeśli dobrze pamiętam, jak się mylę, to wam poprawię. No ale widzicie, no. No takie pieniądze były i fajnie, że kupili. Tylko szkoda, że tak mało, prawda? No ale dobra, jest kolejna monetka, super, bardzo mnie cieszy. Jest różnorodność, a to jest najważniejsze i najbardziej zadowalające. Lecimy. Ogromna dziura, a w niej klamerka żelazna, zwykła żelazna klamerka. Ale powiem wam, lubię to kopać, nie wiem dlaczego. Czasem <laughs> ciężko mnie zrozumieć, ale myślę, że wy też macie jakieś takie przedmioty, które gdzieś tam siłą rzeczy lubicie kopać. To była klamerka, a to jeszcze głębiej była łyżka. O, właśnie ta taka zwykła żelazna. No i spójrzcie, moi drodzy, tutaj się trafił bardzo ciekawy, chyba falsyfikat tutaj boratynki, bo taka bardzo, bardzo rozkraczona ona jest. Albo może mi się zdaje, bo już tyle ich widziałem, że no mówię wam, ale znowu jest orzełek, także mamy szeląg koronny Jana Kazimierza. Co wam mogę powiedzieć za dukata? Słuchajcie, za dukata w 1664 roku, wiecie, ile trzeba było zapłacić boratynek? Ponad 800 boratynek trzeba było zapłacić w tamtych czasach za jednego złotego dukata Jana Kazimierza. No to sobie wyobrażacie rozmienić <laughs> jednego dukata, jak ktoś by chciał, jednego dukata na prawie 1000 monet. Wyobrażacie sobie taką ilość 1000 boratynek? No niesłychana rzecz po prostu, niesłychana.
Nie wiem dlaczego, ale upatrzyłem sobie teraz ten róg. Tutaj przed chwilą właśnie była ta jedna klamerka. Tutaj była ta łyżka, nie zdążyłem zakopać dołka, a tutaj już miałem gdzieś sygnał na... Nie, tu była łyżka, przepraszam, a tutaj teraz była boratynka. I teraz planuję jakoś się pokręcić bardzo tutaj w tym rogu tego pola, bo jak widzicie ogólnie to ono nie jest takie małe, jak się może wydawać. Także jest tutaj terenu do chodzenia, zwłaszcza że dużo sygnałów to schodzi. Także szukam teraz w tym rogu i zobaczymy. Jak na razie z tego rogu mamy klamerkę, łyżkę i boratynkę. Patrzcie tylko, moi drodzy widzowie, kurde, no sami widzieliście, chciałem wam to uchwycić i teraz nie wiem, gdzie to jest. Dajcie mi chwilkę. Zobaczymy to pimpkiem. Pewnie do dołka mi to wpadło. Nie, tutaj gdzieś jest coś. O, tu. Co to jest? Żelazne kółko? O kurde, a cóż to jest? O ja pierdzielę. O kurde. Ale tutaj jakby takie żelazo było. No tutaj nie wiem, cynkowe czy jakieś? Delikatnie to przetrzemy, żeby nie popsuć. Ja pierdzielę, co to może być? Chyba jakiś guzik był, tak mi się wydaje. No ale widzicie, takie nawet z jednej strony jest tak, z drugiej strony jest tak. A ja nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda bardzo fajnie i do tego bardzo staro, a ja lubię takie rzeczy kopać. Cóż to może być? Coś tutaj po środku jest, jakiś, nie wiem. No, litera chyba to żadna nie jest, jakiś herb czy jakiś znak. Nie mam pojęcia, powiem wam, ale spróbuję to koniecznie oczyścić i dam wam znać, bo fant bardzo, bardzo ciekawy, interesujący. Chyba że już wiecie, no to piszcie w komentarzach. A ja oczywiście oczyszczę produktami ze sklepu agoranum.pl, link macie do nich w opisie. Wrzucę wam tutaj fotki z prawej strony po oczyszczeniu, jak przedmiot wygląda. No i może identyfikację, jak się uda, byłoby miło. No ja mam kolejny fancik z tego rogu, jak widzicie. Dobra, lecimy. No i mamy kolejną monetkę, moi drodzy. Ładnie tutaj patynka zieloniutka wychodzi. Czwarta boratynka chyba dzisiaj. Tak czy nie? Kurczę, mógłby jakiś inny ten miedziak wlecieć. Byłoby bardzo miło. A ja to oczyszczę i zaraz wam się włączę. No niestety, moi drodzy, nie jest mi dane znaleźć inną monetkę, ale widzicie, odwróciłem wam dobrze w lewą stronę. Jest skierowana pogoń litewska, czyli jeździec na koniu. Widać tutaj głowę kunia. I kolejna jeszcze taka informacja, że taka boratynka to była 1/90 złotego polskiego, czyli tymfa. Chciałbym kiedyś tymfa znaleźć, raz znalazłem, ale tylko taki kawałek, niestety. Czyli wiecie, jeden tymf, 30 groszy w srebrze, 90 boratynek.
No jeszcze dzisiaj do tej pory nie było, więc już jest. Kuleczka ołowiana wchodzi. No i super, moi drodzy, właśnie wyskoczyła kolejna monetka. Kolejna chyba boratynka dziś. Czyli jak widzicie, masa tego, naprawdę masa tych boratynek jest. Boraksik czy nie, bo jakoś tak się troszeczkę świeci bardziej. No ale chyba srebro to nie będzie. Dajcie mi chwilę. No czasem się tak zdarza, niestety. Mimo wszystko, że tutaj te wszystkie właściwie monety bardzo ładne wychodzą, przynajmniej w czytelnym stanie. Tak, ta akurat jest dość zajechana, przynajmniej ten osad widzę, że jest bardzo gruby. Czy to boratynka? No pewnie tak, ale nie jestem pewny tutaj do końca. Przecież różne były małe miedziane monety, także wiecie. Może to akurat coś innego, chociaż powątpiewałbym, raczej bym stawiał boratynkę. Kolejna moneta, kurde, w następnym dołku. Jedna po drugiej wychodzi. I kurde, znowu boratynka? Nie. Nie, to już boraksik nie będzie, ja już wiem, co to chyba jest. To będzie chyba szeląg Krystyny Wazy, tak mi się wydaje. Ewentualnie Gustaw Adolf. No ale nie jestem pewny. W tę stronę raczej będzie. Tak, będzie Krystyna Waza, bo już widzę, że to jest takie C z takim zawijasem w środku. Spróbuję to troszeczkę delikatnie przeczyścić. No i moje przypuszczenia jak najbardziej się potwierdziły. Super. Jak widzicie, jest to szeląg inflacki Krystyny Wazy. Ledwo co widać, ale niestety bardzo częstą przypadłością tych monet jest to, że one wychodzą w agonalnym, krytycznym stanie lub po prostu bardzo słabym, tak jak to. Natomiast widzę tutaj jeszcze jakieś pole do manewru. Być może uda się to oczyścić chociaż troszeczkę, żeby to lepiej wyglądało. Jeśli się uda, to oczywiście Wam wstawię z boku, ale wątpię, bo to jest naprawdę bardzo lichy materiał. Tam jest bodajże 0,125 zawartości srebra chyba w tych monetach. No ale wiadomo, sreberkiem to bym tego raczej nie nazwał. W każdym razie super, jest monetka. No i to są starsze monetki, to jest pierwsza połowa XVII wieku, także tam 20-30 lat starsze niż boratynki. Super! No i jeszcze jak widzicie wlatuje stopek ołowiu. Ale oczywiście wyszło ich trochę więcej dzisiaj. No ale nie będę wam wszystkiego pokazywał, przynajmniej takich śmieci, jeśli wychodzi tyle ciekawych fantów. Bo jak nie ma fantów, no to wtedy mogę pokazywać naprawdę wszystko. Samych polmosów to chyba dzisiaj prawie 20 wykopałem. No dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko i to jest podsumowanie dzisiejszego wypadu, czyli jak widać urobek nienaganny. W każdym razie mamy tak, mamy klamereczkę, mamy ten ładny kawałek łyżki.
Mamy piątkę rybaka, mamy szeląga inflanckiego Krystyny Wazy, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć boratynek, mamy to fajne coś, chyba guzik. Mamy Stanisława Augusta Poniatowskiego, mamy kuleczkę i mamy pierścioneczek, także no pięknie to wygląda. Pięknie to wygląda podsumowanie, a ja mam nadzieję, że Wam się bardzo podobał ten film. Jeśli tak, to oczywiście łapa w górę i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku już w piątek. Także co? Do następnego. Tu jeszcze Wam się wyświetlą dwa moje inne filmy. Polecam, zwłaszcza serię Pytanie na kopanie. Ciekawe tam informacje są, także wbijajcie, subskrybujcie kanał. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!